Siemano, jedenasty dzień najdżer Daily Challenge, czyli serii, w której gram z najlepszymi graczami w Polsce. Dzisiaj zdecydowałem się na An Arbitrary Rural World. Rural. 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 W ogóle wiedziałem, że pod ostatnim filmami parę osób pytało się o coaching. Jeżeli chcecie, żebym ja, czyli jeden z najlepszych graczy w Polsce, skromnie mówiąc, nauczył was grać, to napiszcie do mnie na Discordzie, najdżer trzy podłogi i jakoś się umówimy na jakiś coaching. I zaczynamy pierwszy link na dzisiaj. U, Rosyjka, jakaś taka Rosyjka, jakaś taka poddymiona Rosyjka. To, co mi się kojarzy, to kojarzy mi się ten region o tutaj. Czy to jest główna droga? Raczej nie, wątpię, żeby to była główna droga. Tu jest jakaś taka droga. Myślę, żeby ona żółta raczej też nie była. Ale kliknijmy, to jest jakaś taka droga w miarę zachodnia. Może to jest to. Okej, drogę mieliśmy, drogę mieliśmy. No raczej to nie powinna być taka główna droga. Nawet jak tak, to ten kąt, no nigdzie go nie było. Tu też tego kąta za bardzo nie było, ale nie wiedziałem, że to jest taki mały odcinek, na którym ten kąt bardziej się chyba zgadzał. Chociaż tu takiego złego kąta też nie mieliśmy. Yy, bardzo ładny region guess, bardzo ładny region guess w pierwszej rundzie. Yy, druga runda R P A, jakieś takie R P A... Kurde, tylko gdzie w R P A? Może tutaj, może bliżej środka, może takie Kimberley. Nie wiem, czy tutaj byśmy góry widzieli. Ale boję się, że to będzie bliżej Johannesburga albo bliżej tutaj, może po prostu samego środka R P A. O, jest to dobry w miarę guess. Tutaj bym nie poszedł, bo to jest chyba za duży commit na północ. Ale do, no dobry region guess, podobała mi się też ta runda. Okej, Japonia czy Szwajcaria? O Boż, kamerka mi nie działa. Chwila. Zadziała mi teraz? Opinia? Myślicie, że zadziała? No pewnie po prostu Szwajcaria. Kliknijmy jakoś tak gdzieś na środku tu, może po prostu. Okej, spoko, gesik. Dobra, naprawiam tę kamerkę. Panowie, no nie będę wyrzucać takiego region guessa w R jeden, no bez przesady. Okej, i czwarta runda. Czarne auto Google'a, no to sugeruje nam Jordanię. Z takim klimatem to Jordania bardziej. No chyba musi być. Mogło to być jakiś Izrael, Tunezja nawet takie, by można było to rozważać, ale no z takim autem to nie ma nawet co takiego czegoś rozważać. Ja kliknę po prostu Aman i okej, było to przy Amanie, więc jest to spoko guess. No naprawdę bardzo dobry wynik, bardzo dobry wynik się nam szykuje. I co to może być? Yy, Hisz, yy, Włochy, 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 moim zdaniem. Włochy takie gdzieś tu, może niżej, może wyżej, więc kliknijmy tu. O Boże, o Boże, nie, no takiego seeda, no ostatniej rundzie? Dobra, czy się ominąłem z rundą? No ewidentnie się ominąłem z rundą, bo tam jest meczet. O Boże, tam jest meczet. No nie skupiłem się wystarczająco, no i widzicie, co się dzieje, kiedy się nie skupiasz na ostatniej rundzie. Ech, marnujesz świetnego seeda. No dobra, no trudno, no trudno, no bywa i tak. To, co nadrobiłem w Rosji, to straciłem w R pięć. No widzicie, widzicie, widzicie. Ale seed miarę okej, no trzy N P C rundy, chociaż dwa N P C rundy, dwie. I piąta do pomyślenia, no ale nie, no takich guessów to my nie oddajemy. Takich guessów na tym kanale nie oddajemy, dlatego muszę to wam zwrócić na Skewed World, czyli wykrzywiony świat. On jest zdecydowanie trudniejszy, ponieważ nie widzimy dużo met, które by były widoczne, jeżeli byśmy byli skierowani do drogi, co nie? Rel, rel, rel. Okej, um, pierwsza runda Tierra del Fuego. Co? I guess, no dobra. Same vibe, same vibe.
Indonezja, ale kurde, ale dzika, mogą być, może być Sri Lanka, pójdę Sri Lankę. <laughs> Nawet Filipiny, dobra, whatever w to. To jest to legendarne Kali, patrz. Ty, jestem legendą Kali. <laughs> Ja nie misuję Kali, no. Jak widzicie jakąś lokację i chcecie wiedzieć, czy to jest Kali, no to możecie się mnie zapytać i powiem, że to jest Kali albo to nie jest Kali. Nic więcej wam nie powiem, ale to wam po... Wiem, czekaj, czekaj. Yy, Argentyna? O Boże, jak to będzie Europa. Co? Ej, nie pomyślałem o tym w ogóle. Nic, nic, nic o tym nie pomyślałem. Dobra, to nie było tak spanowane, to było tak spanowane, nie było tych słupów widać. No I guess się idzie chyba Australii, ale jestem słabiutki, ale Jezu, ale jestem słabiutki, ale jestem słabiutki. No Czechy, nie no Węgry, ale myślałem o Słowacji jeszcze. No właśnie, bo to jest Słowacja. To może dlatego myślałem o Słowacji. M, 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 M. No Kali nie się nie misuje, no chłopaki, no Kali się nie misuje. Jeżeli kiedykolwiek misnęliście Kali, to zrobicie coś źle w swoim życiu. Unlucky dla was. Dobra, i podsumowanie wyników. Dzisiaj akurat bez perspektywy innego prosa, ale wynagrodzę to wam, bo jutro będzie najlepszy gracz w Polsce na screensharze. I spoko, na pierwszym seedzie trzecie miejsce Sadziu, drugie miejsce James Jara, czyli Dadek i pierwsze miejsce Jan Seweryn. Ja jestem na czwartym miejscu, całkiem spoko mi poszło na pierwszym seedziku. Dobra, i pierwszy seed, no. Miałem drogę, Rosołek też miał drogę, parę osób wiedziało, jaki jest region, tak naprawdę z siedem osób wiedziało, jaki jest region dokładnie, a reszta tak już w losowych miejscach, Filip daleko. I druga runda. Druga runda to był R P A. U, Mikołaj był bardzo blisko, bardzo ładny gest od Mikołaja. Reszta osób jest tutaj mniej więcej w tym obszarze. Dosyć dużo osób, wszyscy w R P A. Uff, Szwajcaria. A, w ogóle od dzisiaj gra z nami Sambor jeszcze. Sambor dołączył do gry. Witamy w grze, Sambor. Ale wiadomo, Sambor no nie jest na poziomie profesjonalnego gracza, ale sobie tutaj próbuje swojej siły, próbuje stawać się lepszy w tę grę. Więc miło z jego strony, że dołączył. Większość osób w Szwajcarii, parę osób pomyliło to z Japonią. Był oczywiście Lowcam. I czwarta runda. No Jordania, taki Aman darmowy w sumie, I guess. Wszyscy są w Jordanii, oprócz... Yy, no dobra, wiemy, że Sambora. A tak to wszyscy są w Jordanii. Taka runda pod skipa. Było czarne auto, było wiadomo, że to będzie Jordania. E, piąta runda. Piąta runda Turcja. No, dużo osób zobaczyło faktycznie, że ta Turcja tam powinna być, że to była Turcja. Parę osób fajny region guess, nawet mi się Patyś też w miarę spoko. No, w miarę okej region guess. No, my tutaj trochę się odkryliśmy w różne inne regiony Europy, ale tak to to powinna być Turcja, nie? No i tak się prezentował pierwszy seed, drugi seed, może trochę bardziej ciekawy. A, na tym seedzie trochę mi gorzej poszło, uff, dwunaste miejsce, ale nad Mikołajem i nad Stefanem, więc widać, że na takich trudnych seedach jest to trochę też losowe, wiadomo, i najlepsi gracze też nie będą tam w topce zawsze. Dlatego też tutaj widzimy, że w tabeli te różnice punktów nie są takie duże, a jakby to były pewnie normalniejsze seedy, no to Stefan, Sadziu by mieli ogromną przewagę nad wszystkimi. No i tak są na pierwszych dwóch miejscach. Sadziu postanowił zmienić swój nick na Andrzej w tabeli, żeby był alfabetycznie wyżej nad ludźmi, jak jest ex aequo z nimi. Spoko, nie wnikam. Na tym seedzie pierwsze, trzecie miejsce Szymono, gratulacje dla Szymono. Drugie miejsce Sadziu, pierwsze miejsce Elpek. I tutaj parę osób odgadło tą drogę przy Punta Arenie.
A reszta osób jest w Argentynie bardzo blisko, albo gdzieś indziej, po prostu w Argentynie trochę dalej. Druga runda, większość osób w Filipinach. Ja myślałem właśnie wtedy na tej rundzie na, o Indonezji, mogę kliknąć Indonezji, byłbym bliżej, ale jakoś dużo to nie zmienia. Trzecia runda, no tak, moje Kali, no co innego jak nie moje Kali, no obszar tej regionie Valle de Cauca. Dadzik też był w tym regionie, też bardzo ładny gest od Dadzika. Cztery osoby są w Kolumbii, dwie osoby w Ekwadorze, parę osób w Panamie, generalnie tutaj, a reszta jest wszędzie na świecie tak naprawdę. Była to trudna runda, możecie pomyśleć, jak ledwo co gracie w GeoGuessr, że to jest niemożliwe, żeby po takich krzakach odgadnąć miasto, nie? Albo kraj, no ale profesjonalnym graczom się to też udaje, wiadomo. No ale nie wszystkim, nie? No bo takie rundy są no naprawdę bardzo, bardzo trudne. Tym bardziej mając dziesięć sekund na rundę, więc dlatego te nasze wyczyny są jeszcze bardziej imponujące. Może dla kogoś, dla mnie nie, no bo dla mnie to są free rundy. Czwarta runda, to jest Australia Południowa. Dużo osób w miarę, jak już w Australii, to w tym regionie. No ale kurde, czasami ciężko jest wymyślić po samej roślinności kraj. Była biała, biała linia, to mogło nas nakierować też. Parę osób w Argentynie, Adam też w Argentynie, więc się nie czuję aż tak źle z tym gesem. Nie udało mi się po prostu wymyślić to przez dziesięć sekund. I piąta runda. Większość osób w Węgrzech, myślałem też o Słowacji i o Czechach, bo był taki słup typowy dla Węgier, Słowacji i Czech generalnie w tamtym regionie i te domki też bardzo tak wyglądają. Mogłem tu pójść w Słowację, bo parę osób poszło w Słowację, takie Stefan, Dadzik i Katu. I tak się prezentuje tabela, już wam na chwilę pokazałem i widzimy się jutro, nie? Jutro się widzimy. Zostawcie lajka. Oki, oki, doki, spoko, deal. Elo.